Siema, siema, widzowie.
Siema, siema, widzowie.
Dzisiaj znowu z Tomkiem gramy w Fall Guysy.
No siemanko. Ha.
No siemaneczko, on ma taki strój trochę jakiegoś klauna.
No co, kupiłem sobie w karnecie za kudosy. Co, co, co ci chodzi?
O nic, o nic. Eee... Dobra, co jest w sklepie? Trzeba zobaczyć sklep.
No. Tak.
A, dobra.
W sklepie jak za... O Boże! A ten aby...
Jakieś brzydkie rzeczy.
No, bardzo. Ja bym to chciał. O X D. Dobra, lecimy chyba.
No lecimy, guys.
Okej.
Spadają Fall Guysy.
Okay.
Uhu. Widzowie. Mm. Napiszcie w komentarzach.
Musimy dzisiaj zrobić wina.
No, da dajcie łapkę, dajcie suba, żebym miał na chleb. I, i wchodźcie na Discorda.
Bo będą fajne eventy.
Tak. No i
I naprawdę nie chcecie ich przegapić.
tak nie chcecie. No i jeszcze y, wpadajcie do Tomka. Chociaż nie wiem, czy on nagrywa dalej.
No czy... Nagrywam, nagrywam. Oczywiście.
No i napiszcie w komentarzach, y, co byście chcieli zobaczyć w Minecrafcie od nami.
I, na, I napiszcie w komentarzach, jak oceniacie miniaturkę, którą ja zrobiłem.
No.
Yy, I, i przypniemy serduszko, jak ktoś oceni.
Przypniemy serduszko, jak ktoś oceni.
A czekaj.
To lecimy. Yy. Uuu.
Dobra.
Co mnie łapie?
Nic się nie łapie. Nie, ludzie się łapią.
Łapie? No. Ej, taki jeden od kleju za mną lata i mnie łapie.
No, no, no. Ładnie tak.
Ej, zbagowałem się, zbagowałem się. Jakie głupie. Zbagowałem. Fall bugs. No co się dzieje z tą kurde platformą?
Albo.
Ta platforma ma jakieś nadprzyrodzone moce.
Ja cię. <laughs> No, e, bo tak jakby ten Tomek jest takim moim e, pracownikiem, któremu nie płacę.
No.
Bo czemu mu płacić?
No oczywiście. Ej, do, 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 e, e, e.
O- On jest, on jest miły. On mi robi miniaturki, a my razem nagrywamy.
No. To, to zamiast płacenia nagrywamy.
No, i on jest szczęśliwy wtedy.
O, bardzo jeszcze jak.
Kurde, spadłem.
Ha.
Dobra, nie oceniajcie widzowie, jak, jakiego mam downa.
Ja, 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 ja mogę oceniać. Ja nie powiem, że nie mogę.
No, ty pewnie też masz. <laughs>
No jeszcze jakiego? Nie. Jeszcze jakiego? E. Jestem... Parówka! Hot dog!
Yeah.
Co tam łażą? Tak! Dawaj! Ja, ja idę! Ja idę do mety, idę do mety.
Jest! Udało się.
Nie łap!
<laughs>
Przeskoczyłem i nie mnie nie złapał. Przeskoczyłem i mnie nie złapał, haha.
A ty zaliczyłeś już?
No już, no. dwudziesty drugi.
Nie, nie! O. Nie!
Ty, ty już nie zaliczyłeś?
A, misklik.
Ty jeszcze nie zaliczyłeś, kurde?
Misklik. Ja cię. Eee. Ej, halo. Halo?
A weź, wyłącz mikrofon, bo cię podwójnie słychać i widzowie nie, nie chcą słyszeć podwójnie twojego głosu.
Aha.
No już, już.
No.
trzydzieści cztery kwalifikacje, robimy, robimy wina, tak jak na miniaturce.
No, tylko że ja dałem quit. Wyszedłem przez przypadek.
No, no to dasz mi trochę, kurde, pograć, a w przegram? Obserwuj.
Ja nie mam jak cię obserwować.
No to, no to ty tam czekaj, ja, ja może wygram dla ciebie. Ja wygram. I kupię ci za to świeczkę.
Ko- Skina Fall Guys mi kupisz.
Nie, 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 nie. Po to są moje urodziny czwartego sierpnia, żebym ci kupywał, kurde, skiny. A kiedy ty masz urodziny, co?
E, a, a nie powiem, bo widzowie będą wiedzieć.
No co, urodziny to co co? Urodziny można mówić.
No dobra, dobra. To ja mam w październiku.
O!
Ale fajny, fajny skin. Taki kotek.
A mówiłeś, że jest brzydki.
Ja mówiłem, że jest brzydki.
Skoczyłem! Ale super.
Ja, mu, ja mówiłem o tym, co można kupić.
On jest fajny, on jest taki rockowy.
Bo... Y, bo te kotki są fajne. Mi chodziło o te, co są za kudosy. Rzeczy.
Naprawdę?
No.
To ja wiem, jak nabijać tu punkty, kurde. Bo mam taką fajną mapę. Nie! Nie! Mam jedenaście na piętnaście. Mm, mm, mm. Dobra kwalifikacja. Dobra.
Widzowie, ten, ten film <laughs> będzie trochę nudny przez to, co zrobiłem, odwaliłem.
No. Muszę ja, ale ja ci potem kupię świeczkę. I kurde.
A on mi kupi świeczkę.
No gratulacje, więc kupię ci świeczkę.
Odpadłeś?
Nie odpadłem, nie odpadłem, ja się zakwalifikowałem.
Ja cię...
Ej, ta mapa jest po prostu zarąbana fajną. Faj, fajnie. Dobra, to ja ci kupię za to, za ten finał świeczkę. Albo zrób...
Różową. Chcę różową.
Okej, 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 dobra.
Wie, wiem, że gejową, ale, ale chcę ją spalić. Będzie ekscytacja. O kurde.
A, a, a kupić ci chleb?
Nie no, widzowie mi dadzą na chleb.
Uhu, bądźcie tak mili, proszę.
No to bądźcie mili, że Tomek nie musiał wydawać na chleb.
Aha. Ja chcę na świeczkę tylko. A nie chcę na chleb.
On chce tylko świeczkę.
<laughs> O, jeden skoczył i Run Tower, dobra. Lecimy, guys.
A to już spadły, odpadłeś?
No nie. Nie odpadłem. Y, zaraz lecimy kolejną rundę i kupię ci świeczkę. No chyba, że jak przegram.
No chyba, że przegrasz.
No, a chyba, że wygram. <laughs> Ha! No chyba, że teraz będzie finał, to na serio.
Ale fajne!
O Boże! Ja to wygram, ja to wygram na sto procent. Hit Paradise.
Dobra.
Widzowie,
Jednak kupuję rzeczy ze sklepu. To są...
Teraz?
No. Ale nie, nie te płatne, tylko te za kudosy.
A za co? Widzowie, widzowie, widzowie.
Wi- widzowie wiedzą, wiedzą.
Widzowie wszystko wiedzą. Dobra.
Co to jest? Tier skip? Serio można kupować za sto tych?
No!
A ja mam sto tych.
No. No to nie, nie, to się nie opłaca.
To się nie opłaca, no właśnie.
Bo to możesz, kurde, za punkty. Yy. Ale ja teraz flipa zrobiłem fajnego. Że kurde, jak-
Ej, a w tej grze już nie można się łapać tak yy, ścian.
No, no można.
Można?
No, A co ty?
Na którym do Było?
Na shifcie.
Aha.
No. Co to są za oczy?
Jakie oczy?
No oczy tutaj na mapie są.
Co?
Normalnie oczy ludzi. E, e, e. Dotarłem do mety, dotarłem do mety i ja ci zrobię finał. Dla ciebie.
Dla mnie, on dla mnie robi finał.
Mm.
Ja się stałem sową.
O. Nie gadaj, że będzie kurde piętnaście reming, czyli tylko ta runda i będzie finał. Bę- Tylko ta runda i będzie finał.
Odpadnij, bo widzowie chcą odcinek.
A widzowie są odcinek, ale kurde. Jakby tutaj mnie widzi. Ej, tutaj pięć mi much lata przed, przed komputerem.
Bywa.
Dobra, big shots. Dobra, ja to wygram. Ja to wygram dla...
A to masz ostatnią rundę?
Nie, nie, przedostatnią, potem będzie ostatnia. Kurde, big shots. A to dzisiaj wygrałem, więc i teraz wygram.
Lecisz.
<clears throat> Lecę!
Czemu w lobby nie można emotek używać?
No nie wiem.
Dobra, widzowie, przeglądamy karnet.
Okej. Woohoo! A ja se grałem rundki!
Te są słabe.
Albo pokaż swoje skiny widzom.
A już widzieli. To jest dół, to jest jakieś to. To jest inne, brzydkie to jest. O, to jest fajne. A to tier skip tylko skipuje jeden tier.
No. Ale możesz... Tak, kwalifikacja będzie finalna runda. I ja to zrobię, kupię ci świeczkę.
To jest nawet ładne, ale tak mi się kojarzy z, ze skinem jednym z Fortnite'a.
B. Dobra, nie śpiewam tego, kurde, bo to jest odcinek.
No, możesz śpiewać tylko piosenki takie, co nie...
Nie usunął filmu. O, i tu jest Among Us, tego Among Usa bym chciał.
Finalna runda Fall Mountain.
O, to trudno.
No, ale ja już...
Ja nie lubię tego, bo trudno jest wygrać.
Ja, ja to mogę wygrać na dziewięćdziesiąt procent, bo trzeba tylko być pierwszym i zwi- zwinniejszym.
Jo, Pixel Shades.
No ty masz Pixel Chase no na pięćdziesiątym pierwszym.
No właśnie przeglądam kartę, żeby widzom pokazać.
To jest taki przegląd.
No, przegląd tygodnia.
O! Dobra, no jak na razie wygrywam trochę.
Burger na plecach.
Nie! Ale mi kulę zielą!
Kula cię walnęła?
No! To jeszcze dwa razy, trzy! Cztery!
No to przegrałeś.
A!
Sadek.
Ale mnie walnęło, nie! Przegrałem, nie kupię ci chleba.
Widzowie F, F.
Nie, nie, nie kupię. Przepraszam. Wygrał, wygrał.
Widzowie Hashtag świeczka.
Ej. Ej, ej, zreportuję tego playera, który wygrał.
Ej, widzowie, jak to będzie premiera, to teraz F na czacie, proszę.
No. Kurde, i proszę świeczki dla tamtego, którego zreportowałem. Okej, gramy.
Gramy.
Gramy i gramy i wygramy.
Tym ra- będziecie widzieć, widzowie.
Gramy, gramy i wygramy.
Nie błędu.
Gramy i wygramy.
Gramy i wygramy.
No.
Ja mam mojego ulubionego skina, czyli górę to jest sowa, a dół to są te gacie pomidorowe.
Ciekawe. Okej. Nie, no czajcie, że mi tutaj pięć much przed, przed komputerem lata?
Wszyscy czaimy. Wszyscy tak mamy.
Muszę bić w pulpit, żeby je stąd zwabić.
Ej, bo sobie jeszcze pulpit zepsujesz.
Okej. Dobra, ja to umiem. To jest na sto procent legalne.
To jest łatwe.
Że ja to, to jest bardzo łatwe, tylko że te trzy...
Jak, jak widzieliście ostatni odcinek, który będzie na końcu, na końcu będziecie mogli kliknąć, to widzieliście, jak ja to przeszedłem z łatwością.
No. No, a ja się tam trudziłem chyba trochę. A to jest inna wersja? To jest inna wersja normalnie. Chyba. To jest inna wersja tego.
Nie. Ale są różne inne wersje.
No.
Nie widziałem.
Są.
Nie no.
Ej, gdzie? Gdzie?
Takie samo jest.
Nie, trudne trochę. No bo ja grałem na łatwiejszym. Łapię cię, człowieku! Papa! Panie, panie pomidorze, panie pomidorze, niech pan mi pomoże.
A, dobra. Widzowie, przepraszam, że powiedziałem na początku, jednak to jest trudne.
No, bo ty, ty, no to moje życzenie było dla ciebie rozkazem. Nie wiem, co ja mówię. Mówiłem! Jestem jasnowidzem.
On jest jasnowidzem. Widzowie, ratujcie. Mam kolegę jasnowidza.
No. E, Bardzo, bardzo fajnie. Bo mogę teraz przewidywać. Teraz przewiduję, że z- w tym momencie widzowie zostawią suba z, oczywiście z dzwoneczkiem.
Nie! Widzowie, dajcie suba za to.
Ej, tak!
Dzwoneczka nie musicie, bo nie wymagam tego, bo ja nie lubię i tak, tak sam dzwoneczków dawać.
No, to dzwoneczki zamulają ci komputer!
No dzwoneczki to powiadomienia dostaję.
A nie chcesz za dużo.
Lecę!
Dobra, wygra...
Jest!
Ej, wygraliśmy, byśmy wygrali po, po tobie.
Widzowie!
Ja bym wygrał po tobie, ale jakiś głupi się wpchał. Ten to w ogóle nie rozumie całego Fall Guysa, jakiś...
O, Steve Kaczka. Nie no, co, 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 co za bot.
O, Steve Kaczka, no ja też to miałem. O, Magman! Ej, co tu robi Magman?
No jest Magman w tej yy, grze.
Another letters, help Magman!
Ale gdzie masz tego Magmana?
No tutaj, no.
Ono jest, widzę.
Another help us and Magman!
Tak samo jest z tego, z Gangeona.
Może kiedyś zrobimy streama z Cupheada, jak, mm, nie wiem, nie wiem czy masz.
Znaczy, nie, ja mam na konsoli, więc nie mam jak. Bo na konsoli jest trudniej robić. Yy...
No. Spetkalkuj, spetkalkuj, spetkalkuj.
To trzeba mieć specjalny sprzęt, żeby sam zrobić.
Aha, no.
A ja nie mam takich rzeczy.
No.
Mo może w przyszłości.
Bo... Przyszłość. Przyszłość, przyszłość, przyszłość.
Ale mogę, mogę wam widzowie na shorcie pokazać e, moje osiągnięcia w Cupheadzie.
Nie wiem, ono. Ej, ja lubię czajniki, jakbyś nie wiedział.
Więc ten short był dla mnie.
A widziałeś tego shorta?
No. No. Widzowie, lubicie czajniki? Ja się czuję, jakbym prze-, przejął twój kanał. Nie wiem.
No, Tomek, musimy nazwać ten odcinek Tomek przejmuje mój kanał.
O! Tomek przejmuje mój kanał Sadgę.
Gram z Tomkiem, ale on przejmuje mój kanał.
O! Ale to by było.
I widzowie pewnie wiedzą już, jak to jest. A ja, a ja jeszcze nie wiem.
Siema. Tomek Games.
Co zrobisz kanał Tomek Games?
Nie. I tak już robiłem i jakoś mi... Usunąłem go.
No to masz chyba same shortsy na
No. Bo shortsy mi lepiej nagrywać.
Nie wiem, jak shortsy robisz, to chyba lepiej na TikToku.
Okej, nie, bo TikToka nie mogę.
Czemu?
Bo z konta mojego, no wiecie, nagrywam, a on tego nie chce.
Nie wiem, ja mam TikToka też trochę. Ale ta, tam jest inny content, ale...
No.
Ale możesz się zobaczyć. Jeden film się...
Dobra, lecimy.
Jeden mój film się strasznie wybił.
Tak. No. O Boże, jak smut-, jak smutno. Dobra, dotrzymy do finału.
Magman przeżył.
A nie, tylko nie Magman.
E, e. A jak się w ogóle na komputerze razem gra w Cupheada, jak nie jest...
Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja próbowałem i nie wiem.
Aha.
Ej, Jump Club! Wygram to, wygram to, wygram to, wygram to, wygram to.
To chyba da się jakoś online grać. Ale to wtedy dwie osoby muszą mieć, e, obie osoby muszą mieć kupionego Cupheada.
No. No.
Tak mi się wydaje.
No tak. Na Steamie.
Bo na przykład na konsoli już grałem we dwójkę z moim kolegą i
No. Z kim?
tylko że nie idzie mi we dwójkę. Lepiej gram w, samemu.
A da się we trójkę?
We dwójkę da się tylko.
Jakby się dało we trójkę, jeszcze jakby, jeszcze jakby Chalice była. Ale,
Ale Chalice to jest charm, więc tak nie działa.
ale to, ale to nie, ale to nie jest odcinek o Cupheadzie, to jest y, odcinek o spadających fasolkach.
No ale ja, ja mówię tym widzom, jakie mam umiejętności.
No.
Tragedia.
Nie, jak się łapią mnie, jakiego flipa zrobiłem.
Nie wiem, wyskakuje mi ze, wyskakuje mi ze Steama jakiś komunikat, że jakaś Julka gra w jakąś grę.
Tak!
Ludzie, ludzie pamiętajcie, bijemy Julkę.
Co? Jezu. Boże. No to gramy dalej.
Kurde, Julcia. Przestań zmieniać gry.
The Swiller, the Swiller, the Swiller, the Swiller, the Swiller, the Swiller. Ale to jest porąbana mapa. Dla ciebie oczywiście. Dla mnie to jest taka trochę.
Czemu dla mnie? Co ty gadasz?
Dlatego.
To trzeba jak najdłużej przetrwać chyba.
No. Tak, ale tutaj trzy sekundy trwa rozgrywka z takimi nubami. Ale nie mówię o tobie.
A!
Nie, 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 nie!
Esa, esa, esa.
O dobra, to ty to przetrwasz.
Ja przetrwałem.
Dora, to wygraj dla mnie świeczkę, proszę cię. Bo to jest ostatnia runda.
No, kupisz mi świeczkę, jak wygram.
Patrz, dziesięć reming, finalna runda, pozostaje dla ciebie.
O nie, Magman odpadł.
Finalna runda, ty ją zagrasz. Wygraj to. Dla mnie. Okej?
Dla klauna wygramy.
Ale ja nie jestem klaunem, to są okulary z nosem.
No dobra, dobra.
Tak!
Roll off. To jest dość, to jest dość łatwe, ale na konsoli przegrałem.
Rololo. No, no bo konsola to jest co innego niż komputer.
No zobaczymy, jak mi na komputerze to idzie.
Eee, le, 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 le. Ja cię, ja cię obserwuję. La, la, la.
Jestem sówka.
No posówka daje szczęście, a potem się przebiorę w Amongusa może. Jak wygrasz, to przebieram się w Amongusa na odcinku.
No i widzowie, jakby co, jak dołączycie na Discorda, to kiedyś zrobimy streama i będziemy grać Among Usa z widzami.
O, a i taki spoilerek, jutro będzie stream z Among Us.
No, no jutro może y, odcinek będzie.
No, odcinek, odcinek.
A kiedyś będzie stream.
No, stream na Discordzie.
Tak, tylko musicie być na tym Discordzie.
No, jak chcecie zagrać się to Tomek i kan, Knutli, Kublit, jak nie wiem, jak to się czyta, X D.
I Kublik. Nikt nie wie.
To, to, to ty, to ty masz w niku Knutlip, a nie Kublip.
Ale to na Fall Guysach, bo tak mam na Epiku.
Aha. Dora, wygrasz to dla mnie, kupuj mi świecę!
Ale to ty masz mi kupić jak wygram.
No co jest, nie? No to wsadzę ci ją, no to wsadzę ci ją przez telefon.
Skamuję Tomka.
I będzie po sprawie.
Aha. Ale tak niemiło?
I dzień dobry, no, no o, wsa-
sześć dziewięć, sześć dziewięć.
sześć dziewięć, sześć dziewięć, sześć dziewięć. Aż, a jakby było sześć sześć, kurde. sześć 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 normalnie.
sześć dziewięć, momento.
Nie mogę, mama.
Właśnie on nie może. Szpani, bo on nie może. On, on ogląda.
No, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Teraz nie możesz, teraz są ważniejsze sprawy.
Teraz są ważniejsze. W ogóle nie wiedziałem, że...
A.
To chyba po tej rozgrywce kończymy odcinek.
No tak. Kończcie już.
No to dawaj, wygraj to dla mnie, Jeste, jesteś, jeden na jeden. Jeden na jeden. Dawaj. Proszę. Wygraj to!
Jest!
Wygrałeś?
Wygrałem!
Tak!
Widzowie, wygraliśmy!
Okej! I ty, i tym, wy, i tym winem zakończymy ten odcinek, co nie?
Tak, tym winem zakończymy odcinek.
No. To do zobaczenia. Widzimy się w kolejnych odcinkach i sima.
Siema, widzowie!